Dzisiaj już nie dyskutujemy, tak jak to było kiedyś, w jaki sposób upowszechniać usługi cyfrowe, czy to publiczne, czy komercyjne, czy kreować jakiś nowy twór, nowe metody identyfikacji, tylko mówimy o federacyjnym modelu tożsamości, który już istnieje i mówimy o tym, jak go wykorzystywać. To jest jeden z fundamentów, zresztą bardzo mocno podkreślany w tych krajach europejskich, gdzie no, ten krok przed nami zdążyły zrobić wcześniej. I to jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest sprawa, która się powiela chyba w wielu wypowiedziach, w wielu wystąpieniach. To jest konieczność współpracy i to na różnych poziomach. Od jakiegoś już czasu, od dawna, ale od jakiegoś czasu w szczególności mówimy o współpracy na poziomie sektora bankowego i tutaj akurat Krajowa Izba Rozliczeniowa od początku jest powołana do pełnienia, czy w swojej misji ma również pełnienie roli aktywnej dostawcy rozwiązań albo proponowania różnego rodzaju rozwiązań, jak również odpowiadania na bezpośrednie oczekiwania, ale mówimy szerzej o wspólnych działaniach dla celów właśnie cyfryzacji. Można udostępnić usługi publiczne rzeczywiście w świecie online'owym na zewnątrz do, tak jak to robią banki, do praktycznie prawie każdego obywatela, a już właściwie prawie każdego, który chce skorzystać z takiego online'owego bezpośredniego dostępu. I nie mówię, że to było łatwo zrobić, ale to był taki jeden ruch, on oczywiście nadal trwa i tam jest jeszcze wiele do zrobienia. Natomiast oczekiwania, które są, i to jest taki prawdziwy drugi, bardzo poważny krok, to jest dostosowanie tychże usług do potrzeb tego klienta i obywatela oraz tak zwany user experience, który jest zupełnie inny w przypadku urzędnika, czyli pracownika instytucji pracującego na określonych systemach, a zupełnie inaczej wygląda w przypadku dostępu klienta czy obywatela. To jest duże wyzwanie, ono w największej mierze spoczywa jednak bezpośrednio na administracji, ale my jako sektor też niewątpliwie służymy naszym doświadczeniem, naszymi dotychczasowymi osiągnięciami. Mamy nadzieję, że ten drugi krok też będzie szybko wykonywany, tym bardziej, że jest to W ramach niego oczekujemy, że nasi klienci też będą określone, bardzo konkretne korzyści uzyskiwali.